Hejcia moje parapety, jak widzicie po tytule i miniaturce dzisiaj komentuję Troom Troom. Na YouTube jest tego pełno, ale uznałam, że mogę to zrobić, hehe. Już nie przedłużam i zapraszam do oglądania, może będzie tu kiedyś intro.
Do pierwszego pomysłu weź gumkę do mazania i nóż do kartonu.
O kurde. A ja myślałam, że gumka jest do ścierania, całe życie w błędzie.
Wytnij kwadrat. Narysuj kółko i zaznacz środek długopisem. Okrój krawędzie. Zaokrąglij rogi, pocierając gumką o papier. Teraz zrób w środku dziurę wykałaczką. Pomaluj czekoladową polewę brązowym lakierem.
Muszę się trochę powiększyć, ok to tak, gdzie ty tu niby widzisz czekoladową polewę.
I zrób muśnięcia śmietany białym lakierem. Co dziwne, może zmazać niechciane ruchy ołówka.
Ten apetyczny pączek.
Ta gumka jest zdecydowanie unikatowa. Możesz zrobić jeszcze kilka takich pączków i podarować je kolegom. Teraz wydrukuj mini etykietkę Pringlesów i weź pisak. Odmierz rozmiar etykietki na pisaku. Przetnij go nożem do kartonu. Wypełnij go klejem. Nie zapomnij go zakręcić, żeby się nie wylał. Przyklej etykietkę. Gotowe! Możesz go teraz wypróbować. Takim mini klejem na pewno skleisz nawet najmniejsze kartki. Super!
Ale ty wiesz, że ten klej zaraz zaschnie.
Do kolejnego pomysłu wyciągnij wkład z długopisu. Odetnij jego jedną trzecią nożem do kartonu. Ostrożnie zaklej miejsce przecięcia. Weź szybko schnącą piankolinę. Zroluj dwa kolory piankoliny na cienkie sznureczki tej samej długości. Zakręć je. Zacznij robić z nich takie kółeczka. Zrób dwie takie części. Włóż wkład między nimi. Przyozdób go mini kokardą. A teraz możesz go używać. Długopis lizak jest idealny na słodkie notatki.
O nie precz troem troem szatanie, ale serio, ten długopis będzie strasznie niewygodny i malutki, ja bym takiego nie używała, chyba że na ozdobę w pokoju, bo jest naprawdę kiutaśny.
Mmm, wygląda pysznie.
A teraz narysuj szablon banana na żółtym papierze piankowym. Wytnij trzy części i ostrożnie sklej je ze sobą. Przytnij zamek do rozmiaru piórnika. Sklej ze sobą krawędzie. Pokoloruj je zielonym markerem. Ten mini bananowy piórnik to świetny dodatek i idealne miejsce na przechowywanie szkolnych przyborów. Jest taki malutki.
No właśnie, można tam trzymać tylko kredki z zapałek, których nawet nie pokazaliście jak zrobić.
Do tego lifehacku Do tego lifehacku przyda Ci się arkusz żółtego papieru.
Do tego lifehacku
Zegnij go na pół i wygładź. Znów złóż go na pół. A teraz odwiń go i zrób to samo, ale w drugą stronę. Odwiń kartkę, żeby otrzymać osiem identycznych części. Zegnij kartkę wzdłuż dłuższej krawędzi i przetnij ją w ten sposób. Teraz przetnij wewnętrzne zagięcia. Odwiń i delikatnie zagnij krawędzie każdego okienka. Odwróć kartkę. Zagnij górne i dolne części ku środkowi. Złóż kartkę na pół. Połącz przeciwne krawędzie paska w ten sposób. Zagnij papierowe pętle w jedną stronę. Narysuj kontury ananasa na mini książeczce ołówkiem. Odetnij nadmiar i otrzymasz owalny notes. Przymocuj go do kartki papieru i odrysuj. Przyklej okładkę. Narysuj liście na zielonym papierze. Przyklej je do poprzedniego elementu. Wykończ całość pisakiem. Wycieniuj obrazek ołówkiem. Zobacz, to notes w kształcie ananasa. Może jest i mały, ale nadal można go użyć do ważnych zapisków.
No ja nie wiem, czy to są takie ważne zapiski, ale do tego nie mam się jak zbytnio przyczepić, jakaś nowość.
Do kolejnego pomysłu weź kwadratową kartkę, linijkę i ołówek. Narysuj na kartce trapez. Wytnij go. Potnij różowe i białe kawałki brokatowej tektury na cienkie paski. Przyklej je do trapezu. Odetnij nadmiar. Przyklej etykietkę z napisem popcorn. Potnij kawałek papieru piankowego na małe kwadraty. Użyj pensety, żeby przytrzymać je nad świeczką, aby roztopiły się lekko krawędzie. Pomaluj popcorn na różowo. Przyklej popcorn gorącym klejem do kubeczka. Jaka niezwykła zakładka! Z takim kolorowym elementem już nigdy nie zgubisz się w książce.
No się nie zgubisz, ale książka będzie ci się otwierała po tym przeżyciu.
Teraz weź opakowanie po tabletkach i pomaluj je na brązowo. Odrysuj kontury na kolorowej tekturze i wytnij je. Przyklej tekturę do opakowania dekoracyjną taśmą klejącą. Przymocuj samoschnącą modelinę do tektury. Zaznacz kwadraty. Pokryj czekoladę warstwą brązowego lakieru. Wydrukuj logo i przyklej je do kawałka folii. Przyklej je do czekolady. Wlej farby do komórek. W efekcie powstała mini paleta farb, która wygląda jak czekolada. Trochę farby i możesz namalować arcydzieło.
i możesz namalować arcydzieło.
To świetny dodatek do Twojego zestawu mini przyborów.
Teraz weź spód od starej tubki po szmince. Pomaluj wewnętrzne ściany kubeczka na brązowo. Przyklej etykietkę Nutelli. Pomaluj szyjkę białą farbą. W efekcie powstał unikatowy i smaczny kubeczek, smaczny kubeczek na mini kredki.
Ym, smacznego.
Będzie bardzo wygodnie przechowywać w nim przybory. Teraz weź dwie plastikowe nakrętki. Pokryj je cienką warstwą samoschnącej modeliny. Połącz je taśmą klejącą w ten sposób. W efekcie masz otwierane pudełko. Przyozdób je sztucznymi kwiatami. Weź trochę więcej modeliny i zwiń ją w wałeczek. Przymocuj ją dookoła krawędzi górnej części. Zrób przerwy drewnianym patyczkiem. Wygląda pysznie, prawda?
Dla was wszystko wygląda pysznie, ale szczerze to jest nawet ładne.
Pudełeczko tort okazało się malutkie i lekkie. Ale wszystko się w nim mieści. Do tego pomysłu weź plastikową pipetkę. Odetnij końcówkę i włóż do środka rysik. Zabezpiecz go gorącym klejem. Wsyp do środka brokat. Zaklej koniec gorącym klejem. Zrób taki kształt z modeliny. Włóż w niego ołówek. Zrób nacięcia nożem do kartonu. Przyozdób babeczkę spiralą z modeliny i przyozdób brokatem. Zrób drugi ołówek o innym kolorze. Tylko postaraj się, żeby twoja psiapsi go nie zjadła.
A jak ja nie mam przyjaciół, dobra mam dwie przyjaciółki, z czego jedna to moja siostrzyczka Całuski iks de, ale żadna by nie zjadła modeliny, chyba że o czymś nie wiem, a te lodziki wyglądają, jakby miały się zaraz rozpaść.
Co za pyszna para! A teraz weź mini notes i dwie wydrukowane etykietki od Skittlesów. Przyklej obie etykietki do obu stron notesu. Przetnij je wzdłuż linii. Dodaj objętości cukierkom na okładce gorącym klejem. Pomaluj je farbami akrylowymi i przyozdób oryginalnym logo. Ten notes ma chyba skittlesową ospę. Nie martw się, nie jest zaraźliwa.
Aż mi się przypomniała jedna reklama Skittlesów, kto wie, o co mi chodzi, daje łapkę i to wcale nie jest żebranie o łapki. Notes wygląda przez ten klej jeszcze gorzej i po co to komu?
Teraz weź puste pudełko od zapałek. Zrób w nim takie wycięcie. Odetnij jedną ze ścian pudełka. I zrób wycięcie na małej ścianie. Przyklej białą kartkę do dna. Połącz części ze sobą. Przyklej etykietki płatków śniadaniowych do obu stron pokrywki.
Zrób mini płatki kukurydziane z szybko schnącej piankoliny. Pokryj pudełko klejem i użyj pensety, aby przykleić płatki do nacięcia i do boku opakowania. Taki segregator w formie płatków poprawi Ci humor. Jest bardzo unikatowe.
Unikatowy i nic w nim nie schowasz. Dalej.
Teraz znów weź puste pudełko od zapałek. Odwiń krawędź pudełka i przyklej do niej kawałek żółtego papieru piankowego o zaokrąglonej krawędzi. Przymocuj magnes. Przyklej drugi magnes do zewnętrznej części pudełka i pokryj czerwonym papierem piankowym. Potnij żółty papier piankowy w paski i przyklej do pokrywy powstałego plecaka. Odetnij nadmiar. Zrób ramionczka pasujące do plecaka i przyklej je. Włóż do środka notesik ze śmieszną buźką. Plecak jest prawie jak prawdziwy. Otwiera się i zamyka i możesz nosić w nim różne rzeczy.
Zmieszczą się tam tylko twoje kredki z zapałek. Trum trum no kurde.
A teraz wydrukuj dwie etykietki od paczek kredek. Zagnij je wzdłuż linii. Odetnij nadmiar. Sklej ze sobą obie części. Weź kredki i potnij je na mini kółeczka. Owiń każdą z nich w papier pasujący do niej kolorem. Zakręć końce, żeby wyglądały jak cukierki. Wsyp je do pudełka. Cukierki do rysowania. Tego jeszcze na pewno nie widzieliście. Bardzo zaskoczą Twoich przyjaciół.
Te kredki, że tak powiem, są nieporęczne i trudno nimi rysować.
Podobały się nasze mini przybory biurowe? Czy są tak słodkie, że chcesz je zjeść? Wypróbuj je, ale ich nie jedz. Daj nam znak w komentarzach, które z przyborów już są na twoim biurku. A jeśli chcesz zasięgnąć jeszcze więcej ciekawych pomysłów, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby po pierwsze dowiedzieć się o nowych filmach.
Wreszcie dobrnęliśmy do końca tego filmu. Zastanawiam się, czy zrobić z tego serię. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, a ja muszę eksportować ten film. Pewnie będę to robiła z pół godziny. Od razu go wrzucam, zajrzyjcie do opisiku. Trzymajcie się kochani.